Polska, bezdomna matka, stoi, płacze i drży, bo nie ma już jej na mapie, zamknęły się przed nią drzwi. Grobowiec bólu i śmierci układa z ludzkich ciał, traci resztki nadziei. Dlaczego? Bóg tak chciał? Nie poddawaj się, Polsko, zaszumiał cicho wiatr. Jesteś mądra i dzielna, przed tobą wiele lat.
Czerwoną więc zbroję włożyła splecioną z dumy, łez, krwi i walkę rozpoczęła o niepodległe dni. Honor stał się jej tarczą, a mieczem złość i gniew. Patrząc na dzielnych powstańców, uplotła koronę z drzew. Modliła się, gdy żołnierze po wolną Polskę szli. Krzyże przydrożne stawiała i odliczała dni. A oni dzielnie, mężnie do niepodległej szli. Walczyli szablą, piórem, nieważne były łzy.
Rosły wiersze i pieśni, a rozsyłał je wiatr, tak by tę mowę ojczystą usłyszał cały świat. Dzisiaj w blasku dumy jej piękna korona lśni. Ubrana w biel i czerwień wspomina minione dni. Wolna i niepodległa, uśmiecha się do nas z bliska. Chce, byś zawsze pamiętał, że Polska to twoja ojczyzna.